Cześć, tu Michał, witam Was na moim kanale oraz witam Was w nowym roku. Przed Wami pierwszy zestaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku Star Wars Elite Praetorian Guard Battle Pack. Zestaw składa się z czterech minifigurek, a w zasadzie z pięciu, jeśli doliczymy tego oto droida. W zestawie mamy platformę treningową, stojak na broń, właśnie tego dodatkowego droida z podstawką przeźroczystą. Dopiero teraz zauważyłem, że w zestawie mamy tu dodatkowy miecz świetlny, co jest w sumie niespodzianką, bo żaden z obrońców Snoke'a nie używał takiej broni, oczywiście tylko Kylo Ren się posługiwał mieczem, ale oczywiście swoim, a ten jest standardowy, bez tych dodatkowych bocznych ostrzy. Mamy też jednego smutnego szturmowca, który, nie wiem czy widzieliście memy w internecie, tak wygląda smutny człowiek, który został zaproszony na imprezę, gdzie nikogo nie zna. Na boku opakowania mamy oczywiście zdjęcie krewetki w skali jeden do jednego. Także nie czekajmy dłużej, otwieram zestaw i zobaczymy, co jest w środku. W pudełku znajduje się krótka instrukcja. Na końcu mamy reklamy. Ja oczywiście z góry Was przepraszam za te refleksy światła, ale wiadomo, jest zima, jest ciemno, także w dzień nie ma opcji, żeby coś takiego nagrać. Mam nadzieję, że jakość będzie dobra. Mamy woreczek numer jeden, woreczek numer dwa, także szybko to otwieramy i zobaczymy, co mamy w środku. Ok, woreczki mamy rozpakowane. Zobaczmy, co jest w środku. Ja rzuciłem okiem i tak na dobrą sprawę nie widzę wielu ciekawych elementów. Wyróżniłbym tu taki oto klocek. Myślę, że na pewno mi się on przyda do budowy moich własnych projektów. Jest dużo czerwonych, trochę czarnych, trochę szarych. Jest krótki łańcuch. Ja tak jak mówiłem, zapewne te stanowisko treningowe i tak złożę na chwilę i po czym je rozłożę, bo części zawsze się przydadzą, a takich małych zestawów po prostu nie mam ochoty trzymać albo nawet nie mam miejsca na nie. Także czas na budowę i omówienie zestawu. Omówienie figurek zaczniemy sobie od szturmowca. Jest to raczej standardowa figurka, taka jak w poprzednich latach, czyli z dwa tysiące osiemnastego. Wersja chyba dwa tysiące siedemnasty miała trochę inny ten grubszy to malowanie na hełmie.
Broń od razu, ja tego nie znoszę, więc wywalam, on dostanie porządny karabin. Tu się pod hełmem nic nie zmieniło, jest standardowa główka dla szturmowców, także idziemy dalej. Droid bojowy. Jest trochę ciemno, więc wybaczcie, ale ciężko nagrać w zimę porządny film przy takim świetle, niestety trzeba się wspomagać lampami. Jak widzicie, zaskoczeniem jest tu miecz świetlny. Ja w ogóle tego wcześniej nie widziałem na zdjęciach promocyjnych od Lego. Fajny dodatek, na pewno się przyda. Całość wygląda naprawdę fajnie, będzie można z tym dobrze walczyć i tak dalej. Ale przejdźmy do najlepszego elementu, czyli trójka z złych, albo jak ich tam zwał, krewetki i pretorianie. I słuchajcie, według mnie są to naj-, jedne chyba z najlepszych figurek, jakie można dostać aktualnie w zestawach na dwa tysiące dziewiętnasty. Są po prostu no świetne. Kolor czerwony robi to naprawdę ogromną sprawę. Yy, I tak, warto zaznaczyć, że yy, dwóch jest, jak widzicie, ma takie jednakowe nakrycie głowy. Ten jest nieco inny. Nie pamiętam, jakie figurki były w zestawie z salą tronową Snoke'a. Wydaje mi się, że miały identyczne nakrycie głowy jak ten. Największą różnicą jest tu oczywiście dół, bo w sali tronowej Snoke'a mieliśmy te ukośne spódnice, sukienki. Tu są nóżki i szczerze mówiąc uważam, że jest to znacznie lepsze rozwiązanie, bo daje nam większą swobodę ruchu, zabawy, ustawienia figurek w pozycjach bojowych podczas walki i tak dalej, i tak dalej. Z tyłu nadruk, bo wszystko wygląda naprawdę świetnie. Pod hełmem tradycyjnie nic, czyli zwykłe czerwone główki. Bardzo mi się podoba ta broń. Jest to chyba najfajniejszy element, no, najfajniejsza broń dla wszystkich Pretorian. Bo zwróćcie uwagę, jak długie są te bronie. To jest trochę przegięcie, trzeba będzie coś z tym zrobić, no bo no, jak to wygląda. Te figurki będą no, przewracać się, albo trzeba je dobrze postawić, żeby to utrzymały. W filmie chyba no, tak długie to nie było. Na pewno ciekawym elementem jest ten, to ostrze. Wcześniej nie widziałem takiej części, więc yy, fajnie, że jest. Tak samo czerwona rękojeść od mieczy świetlnych. Też tego nie miałem u siebie. Naprawdę fajna rzecz.
W tej broni jest klocek, którego wcześniej nie miałem, nawet nie wiem, czy on występował wcześniej. Jest to zwykły, jak widzicie, jednostudowy okrągły klocek, ale z dziurą i on jest w kolorze dark red, także nie wiem, prawdopodobnie nowość, albo po prostu nie widziałem wcześniej nic takiego. Dobra, Praetorian mamy omówionych, to jedziemy dalej z platformą treningową. Dobra, zestaw mamy zbudowany. Pan szturmowiec opuszcza imprezę. Droid również omówiony. Jedna, jeden Praetorian na bok. I tak, w zestawie mamy jakiś tam uchwyt, stolik na broń. Okazuje się, że mamy jeszcze jedną taką oto na łańcuchu z harpunem. E, chyba było coś takiego w filmie. Dobra, i na deser, czy danie główne, platforma do walki. Jak widzicie, te miejsca są obrotowe, tak jak było na pudełku. Dzięki temu nasi pretorianie mogą ciężko trenować, by chronić Snoke'a. A jak, jak było w filmie, to wszyscy wiemy, nie udało się. To, co zaznaczałem wcześniej, czyli nóżki, dają nam tu no, znacznie więcej możliwości, jeśli chodzi o ekspozycję tych figurek. Myślę, że przy tych sukienkach, gdyby mieli stać tak na baczność, byłoby trochę mniej ciekawie. Nóżki, jak widzicie, jest znacznie lepiej. Mogą walczyć, który pierwszego zrzuci, zapewne wygrywa. Sama platforma to prosta konstrukcja. Tu mamy po prostu obrotowy klocek, nic ciekawego. Podczas budowy liczyłem te części, naliczyłem ich tam około plus minus sześćdziesiąt, więc standardowo jak na Battle Pack niewielka ilość.
I szybkie podsumowanie. Zestaw to tak naprawdę tych trzech panów, czyli Pretorianie, obrońcy Snoke'a, którzy chronili przywódcę najwyższego porządku. Jak to się skończyło, to wszyscy wiemy z filmu Last Jedi. Panowie nie dali rady, ale i tak są świetni. Figurki są naprawdę mega przepiękne, nadruki bardzo ładnie zrobione, zbroje jeszcze lepsze, także no, ja osobiście ten zestaw jak najbardziej polecam. Uważam, że no, cena katalogowa sześćdziesiąt dziewięć złotych to może warto poczekać kilka tygodni, aż spadnie. Myślę, że za pięćdziesiąt złotych spokojnie będzie można ten zestaw kupić. Z mojej strony dziękuję za uwagę. Niebawem pojawi się kolejna recenzja oraz mój projekt własny. Kolejny już jest w przygotowaniu, także zapraszam do subskrypcji kanału. Ja dzięki, dziękuję jeszcze raz. Cześć.